Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za możliwość przedstawienia tego komunikatu. Tematem mojego wystąpienia jest problem znalezienia uczciwej ceny dla opcji typu europejskiego. Będę rozważać rynek z czasem dyskretnym i będę wprowadzać również koszty transakcji. Po paru słowach wprowadzenia i pewnej motywacji tych badań przedstawię model i przejdę do głównego wyniku, czyli do przedstawienia formuły na cenę górną opcji w przedstawianym modelu. A potem mam nadzieję, że uda się podać szkic dowodu. Szybciutko, może takie krótkie wprowadzenie, jak wygląda, czy jak ten problem jest rozwiązany w takim klasycznym, standardowym przypadku, czyli kiedy mamy ustaloną przestrzeń probabilistyczną i no, jeśli przez S oznaczymy sobie proces ceny akcji, a przez phi wypłatę instrumentu pochodnego, no to interesuje nas, jaka powinna być uczciwa cena. No to oczywiście, jeśli mamy do czynienia z rynkiem zupełnym, to jest to wartość w chwili zero, w chwili początkowej portfela, który tę opcję, wypłatę z tej opcji replikuje. A z drugiej strony w języku miar martyngałowych jest to wartość oczekiwana zdyskontowanej wypłaty. W przypadku, kiedy mamy do czynienia z rynkiem niezupełnym, to tą cenę uogólniamy i wówczas uczciwa cena jest w przedziale, tak zwanym przedziale braku arbitrażu, wyznaczonym przez cenę górną i dolną. Cenę górną, czyli inaczej mówiąc cenę sprzedającego, czyli najmniejszy taki kapitał początkowy, dzięki któremu jesteśmy w stanie bez ryzyka zabezpieczyć wypłatę. I odpowiednio definiujemy cenę dolną. W języku miar martyngałowych jest to odpowiednio supremum i infimum wartości oczekiwanych zdyskontowanej wypłaty. To, o czym będę chciała mówić, to będzie uogólnienie tego podstawowego podejścia do sytuacji, gdzie nie zakładamy znajomości tej bazowej miary prawdopodobieństwa. Tutaj widzą Państwo szereg prac, które, to jest oczywiście wybór tych, które Tutaj uważam, że są istotne, gdzie rozważane są właśnie, gdzie rozważane jest to podejście tak zwane wolne od modelu albo odporne. W pracy Boucharda i Nuca, gdzie zamiast mówić o jednej mierze probabilistycznej, rozważa się zbiór miar, a wszędzie tam, gdzie przy definiowaniu pojęcia braku arbitrażu czy pojęcia superreplikacji, tam gdzie się pojawia P prawie pewnie, to zastępujemy quasi prawie pewnie, czyli wszędzie tam poza zbiorami polarnymi. Alternatywnie można też rozpatrywać te problemy wyceny po ścieżkach, tak, dla poszczególnych scenariuszy, tak jak tutaj mamy w pracy Burzoniego i współautorów. Właściwie w tych pracach i przy modelowaniu odpornym często wprowadza się do strategii inwestycyjnych poza możliwością inwestowania w akcje również możliwość zakupu bądź wystawienia opcji na tę akcję, czyli tak zwane podejście semistatyczne. I ono tutaj w tych pracach się pojawia, pierwszy raz w pracy Hobsona w 98, natomiast w kontekście właśnie tego podejścia wolnego od modelu w tych pracach się pojawia. To, o czym ja chcę powiedzieć, to sytuacja, w której oprócz tego występują na rynku koszty transakcji. Będę mówić nie o takich bardzo ogólnych modelach czy ogólnym przypadku, jak to ma miejsce w pracy Boucharda, czy tej pracy tutaj z 2019 Burzoniego i współautorów. Będę mówić o pewnym specyficznym modelu, ale wprowadzę, tak jak powiedziałam, koszty transakcji. Przejdźmy zatem. Mamy model, model rynku, na którym występują trzy typy instrumentów. Mamy rachunek bankowy, mamy akcję S, o której zakładamy, to jest to właśnie specyficzne założenie, że logarytmiczne stopy zwrotu, tak zdefiniowane tutaj dla n-tego okresu w ten sposób, są ograniczone przez deterministyczne stałe z góry i z dołu przez sigma z kreską u góry i sigma z kreską u dołu. Czyli mamy volatility, o której wiemy, znaczy nie zakładamy, że ma konkretny rozkład, natomiast wiemy, że przyjmuje wartości ograniczone. I trzecim typem instrumentów jest zbiór opcji kupna i sprzedaży na tę właśnie akcję o cenach, które są dla nas znane. Czyli my w chwili zero oprócz ceny akcji znamy też ceny tych podstawowych opcji waniliowych na tę akcję.
Definiujemy przestrzeń omega jako podzbiór Rn no tych wektorów, dla których współrzędne są ograniczone przez sigma z kreską u góry i u dołu. A ten proces logarytmicznych stóp zwrotu tutaj no, utożsamiamy z procesem kanonicznym tej przestrzeni. Filtracja jest generowana przez proces X, czyli tutaj nie zakładamy żadnych opóźnień i też zakładamy, że wszyscy inwestorzy mają dostęp do tej samej informacji. Ograniczamy natomiast zbiór miar dopuszczalnych w ten sposób, żeby one były zgodne z tymi cenami, które są dostępne na rynku. Czyli tutaj mamy zbiór wszystkich miar, które są określone na omega, wszystkich miar borelowskich, ale dla których wartość oczekiwana wypłaty tych opcji kupna i sprzedaży były zgodne z cenami. Tak jak powiedziałam, będziemy chcieli rozważać rynek z kosztami transakcji i mogą to być koszty proporcjonalne, czyli tak jak mamy w sytuacji bid-ask spread, czyli mamy cena jednostkowa jest taka sama, nie zależy od wolumenu, ale jest inna w przypadku kupna, inna w przypadku sprzedaży, ale również modelujemy sytuację, w której rynek nie jest płynny, czyli może ten brak płynności będziemy rozumieć w ten sposób, że jednostkowa cena akcji jest mniej korzystna wtedy, kiedy ten wolumen jest wyższy. Czyli jeżeli chcę kupić, to ona będzie wyższa, jeśli chcę sprzedać więcej, to ta cena będzie odpowiednio niższa. Czyli zakładamy, że G jest funkcją wypukłą ze względu na beta. Oczywiście w przypadku, kiedy nie wykonujemy transakcji, to nie ponosimy kosztu. Zakładamy również, że funkcja G jest ciągła ze względu na omega. Tak jak powiedziałam, obejmujemy przypadek proporcjonalnych kosztów transakcji. Wtedy funkcja G jest w takiej postaci lambda razy beta, jeżeli kupujemy, czyli wtedy cena akcji jest równa S razy 1 plus lambda, a jeżeli sprzedajemy, to ona jest niższa i jest równa S razy 1 minus mi. To są te współczynniki proporcjonalnych kosztów transakcji. Tak jak powiedziałam, będziemy rozpatrywać portfele semistatyczne, czyli ta pierwsza część dynamiczna, no to jest standardowo, mamy X oznacza kapitał początkowy, a gamma n to jest Fn-1 mierzalna zmienna losowa opisująca to, ile mamy w portfelu akcji w momencie, kiedy W momencie n-1 podejmujemy decyzję i przez przedział n-1 do n tak wygląda nasza strategia, ta część dynamiczna, natomiast część statyczna polega na tym, że w chwili początkowej podejmujemy decyzję, ile kupić bądź ile wystawić opcji kupna i sprzedaży na naszą akcję. Zatem wartość portfela w chwili końcowej opisuje ta zmienna losowa. Ta część, te dwie sumy tutaj zaznaczone na czarno, one pochodzą z tej części dynamicznej. W tej sumie no to mamy zysk bądź stratę, która jest generowana przez zmianę ceny instrumentu podstawowego w poszczególnych chwilach, a tutaj mamy ten dodatkowy koszt, który płacimy, zmieniając pozycję z gamma n na gamma n plus 1. Część tutaj zapisana kolorem niebieskim odpowiada za tą część statyczną. No i to, co nas interesuje, to cena górna opcji typu europejskiego, czyli takiej opcji, dla której wypłata ma miejsce w chwili deterministycznej. U nas to jest chwila n duże, natomiast może zależeć od trajektorii. I mamy tutaj zależność od S0 do Sn. I definiujemy cenę górną jako najmniejszy taki kapitał początkowy, dla którego istnieje strategia semistatyczna, samofinansująca się, która w chwili końcowej dominuje naszą wypłatę dla każdego omega z przestrzeni ścieżek. Zanim podam tą formułę na cenę górną, to przypomnę krótko definicję funkcji dualnej. Będziemy potrzebować funkcji dualnej do funkcji kosztów. W tych takich specyficznych przypadkach, czyli wtedy, kiedy mamy brak kosztów transakcji, czyli G jest tożsamościowo równe 0, no to funkcja dualna jest w tej postaci. Jeżeli mamy do czynienia z kosztami proporcjonalnymi, no to łatwo pokazać, że funkcja dualna zeruje się, jeśli alfa jest przedziału minus mi i lambda, a w przeciwnym razie jest plus nieskończoność. Teraz ta formuła na cenę superreplikacji jest w takiej postaci. Oczywiście przy założeniu, że logarytmiczne stopy zwrotu akcji są ograniczone oraz funkcja kosztów spełnia te warunki, o których powiedzieliśmy.
Tutaj mamy supremum po wszystkich miarach, które są miarami dopuszczalnymi, czyli są miarami borelowskimi określonymi na omega. Dodatkowo spełniony jest ten warunek zgodności wartości oczekiwanych wypłat opcji waniliowych. Mamy wartość oczekiwaną wypłaty pomniejszoną o sumę funkcji dualnych, które są brane dla argumentów tej postaci. Może ja, jak będę mieć chwilkę czasu, to jeszcze wrócę do tej formuły po to, żeby powiedzieć coś na temat jej postaci w przypadku tych specyficznych, czyli tych, które były wcześniej analizowane w literaturze, czyli albo mamy brak kosztów transakcji, albo są one proporcjonalne. Jeśli chodzi o dowód tego twierdzenia, to właściwie oparty jest na pokazaniu tej równości w modelu dyskretnym, to znaczy w modelu, gdzie omega jest skończona. I zatem przejdźmy do tego kroku i do tego twierdzenia, które tutaj oznaczyłam jako twierdzenie drugie. Rozważamy tą dyskretyzację naszej omega dla ustalonego k. Na każdej tej współrzędnej mamy każdy z przedziałów od sigma z daszkiem u dołu do sigma z daszkiem u góry dzielimy na k równych części. Interesuje nas tylko te punkty kratowe. Przez P z indeksem k rozumiemy zbiór miar dyskretnych, których nośnikiem jest omega k, ale nadal one mają być zgodne z tymi wyjściowymi cenami. No i teraz to, co mamy tutaj, ta równość, to jest formuła na cenę górną właśnie w modelu K, tym modelu dyskretnym. Zauważmy, że po prawej stronie różnica jest tylko taka, że bierzemy supremum no właśnie po tych miarach dyskretnych, a tutaj mówimy o cenie superreplikacji definiowanej w K tym modelu dyskretnym. Czyli różnica polega na tym, że ta superreplikacja następuje, czy jest spełniona dla wszystkich omega z omega k. Dzięki temu, że mamy tutaj skończone omega, no to pewne własności, pewne warunki jesteśmy w stanie łatwiej uzyskać. Korzystamy w dowodzie tego twierdzenia z analizy wypukłej. Tam jest problem minimaksowy.
A tak jak mówię, przez to, że mamy skończone omega, to się upraszcza. Wracamy do głównego wyniku i do poszczególnych kroków dowodu. Tam, pamiętamy, była równość. Nierówność w jedną stronę, ta, która jest tutaj zapisana, jest nierównością tą prostszą i to niezależnie od tego, jaki model rozważamy, czy mówimy o rynkach z kosztami, bez kosztów, czy w modelu klasycznym, ta nierówność właściwie opiera się o podstawowe fakty i własności warunkowej wartości oczekiwanej, definicji ceny superreplikacji. To, co mamy w pierwszej linijce, to jest nic innego jak przepisanie warunku superreplikacji. Gdybyśmy zostawili po prawej stronie tylko phi, a pozostałe sumy przenieśli na lewą stronę, to mielibyśmy wartość portfela. Potem w kolejnej linijce po prostu zamieniamy tutaj dzięki warunkowi samofinansowania, bo strategia gamma jest samofinansująca się. I co się dzieje dalej? Obkładamy warunkową wartością oczekiwaną i zauważmy, względem miary dopuszczalnej. To pierwszy i ostatni składnik się zredukuje. Zauważmy, że wszystkie tutaj zmienne losowe, które się znajdują w drugiej linijce, są Fn mierzalne poza tą wartością Sn, czyli dlatego ta warunkowa wartość oczekiwana, ona pozostaje tylko tutaj w tym miejscu. Dodatkowo co jeszcze? No, mnożę i dzielę przez Sn po to, żeby zauważyć, że ten niebieski fragment, on występuje jako argument funkcji kosztów i występuje tutaj. To mogę szacować przez supremum tych dwóch sum, czy jedna jest ze znakiem plus, druga minus, a to oznacza, że jest to większe lub równe od wartości oczekiwanej właśnie phi od S, a tutaj mamy tą funkcję dualną do funkcji kosztów. To ta nierówność jest spełniona dla dowolnej miary dopuszczalnej i dla dowolnego kapitału początkowego, więc również dla infimum, czyli ta nierówność jest jak najbardziej uzyskana. Ja ją przepisałam tutaj w górnej, w pierwszej linijce. W drugiej linijce zauważmy, że korzystam tylko z tego, że biorę supremum po podzbiorze, czyli ono jest nie większe niż to, które jest wyżej, a w ostatniej równości korzystam z dualności dla tego dyskretnego modelu. I teraz wystarczy jeszcze pokazać, że jesteśmy w stanie aproksymować cenę superreplikacji w tym naszym ogólnym modelu poprzez te ceny superreplikacji odpowiadające modelom dyskretnym. Tutaj korzystamy Z faktu, że zarówno funkcja kosztów, jak i samo S są ciągłe ze względu na omega, korzystamy również z tego, że te strategie, które odpowiadają, strategie superreplikujące dla poszczególnych K-tych modeli, znaczy ten ciąg strategii jest jednostajnie ograniczony. I tutaj dzięki temu możemy kontrolować różnicę pomiędzy wartością portfela w tym K-tym modelu i tym naszym docelowym. Tutaj dopisując, przechodząc właściwie do granicy z K do nieskończoności, otrzymujemy kolejną nierówność i po prawej, po lewej stronie mamy to samo, czyli otrzymujemy równość. Mam jeszcze minutkę, więc powiem tylko, że udało się też uzyskać taki wynik, może on, nie wiem, czy na ile on jest interesujący, ale okazuje się, że jeżeli zawęzimy klasę tych portfeli semistatycznych do takich, gdzie będziemy tylko brać krótką pozycję w opcjach, a dodatkowo będziemy chcieli wyznaczyć cenę superreplikacji dla wypukłej funkcji wypłaty, to problem jest, znaczy wyznaczenie tej ceny sprowadza się do wyznaczenia ceny w modelu dwumianowym, takim, gdzie ta volatility przyjmuje po prostu maksymalną wartość. Więc tutaj właściwie no, można powiedzieć, że nie ma sensu rozważać takiego modelu z dowolną volatility, a ograniczoną, bo właściwie problem się sprowadza do modelu dwumianowego. No i tutaj są jeszcze raz przepisane te prace, o których wspomniałam na początku. Ten główny wynik znajduje się w tej pracy z 2020 roku. Bardzo dziękuję za uwagę.